Amitabha. Posłuchaj. E, praca nad energią wewnętrzną nie polega na wysokich kopnięciach. Ja nie chcę fruwać. Ja chcę panować nad swoimi emocjami, nad swoim, nad swoim smokiem. I powiem Ci historię. W klasztorze Wudang praca nad energią wewnętrzną odbywa się poprzez poruszanie tą energią. I popatrz, bierzesz kartofla, który jest świeży, ugotowany, bardzo miękki i uderzasz, żeby przesunąć worek osiemdziesięciokilowy. Zdałeś egzamin, jak uderzeniem przesuniesz worek, kartofel jest cały. To jest pierwsza klasa. Drugą klasą jest uderzenie z jajkiem. Uderzasz, worek osiemdziesięciokilowy jest przesunięty, jajko jest całe. Następnym egzaminem jest chodzenie po jajkach. Jest metr poustawianych jajek, przejdziesz je, ani jedno jajko nie pękło, zdałeś egzamin. Amitabha.